Cześć kochani, słuchajcie, dzisiaj będziemy rozmawiać o historii, o kolonializmie, o Afryce, o Holandii. Bardzo ciekawe tematy, mam nadzieję, że mnie wysłuchacie. Będą jakąś odskocznią od tych strasznych rzeczy, które się dzieją teraz. Chociaż z drugiej strony też będziemy rozmawiać o tematach strasznych i nieprzyjemnych. Od razu ktoś się może zastanowić, a w ogóle po co o tym? No kurczę, przepraszam. Ale chodzi o to, że to będzie trochę na zasadzie mm, czepiania się innych. Chciałbym po prostu w kontekście jednak pokazać, że to nie jest tak, że zawsze kraje katolickie były zawsze wszystkim najgorsze. I ja rozumiem, że w historii czy to krajów katolickich, czy kościoła działy się rzeczy no nie zawsze chwalebne, a czasem powiedzmy sobie szczerze potworne i zbrodnicze, ale inni nie byli lepsi. I być może jest to słaby powód do chwały, ale troszeczkę ustawia rzeczy w kontekście. I to, że protestanci w historii także robili różne straszne rzeczy i też mają no, nieczyste ręce do końca, nie jest oczywiście uniewinnianiem katolików ze wszystkiego, ale tak jak mówię, ustawia jeszcze raz kwestię w kontekście. Więc słuchajcie, kochani, posłuchajcie sobie tych rozważań. Dla niektórych mogą być nawet trochę lewicowe, bo będą antyrasistowskie, będą mówiły o złych białych i może nie, że dobrych czarnych, ale czarnych jako ofiarach, tak? Oczywiście to nie jest tak, że ja mam takie banalne spojrzenie na to, mam nadzieję, że nie. Gdyż jeśli chodzi na przykład o niewolnictwo, to ja uważam, niewolnictwo to jak to rozumiemy, to znaczy te niewolnictwo, bo niewolnictwo jest oczywiście od początku niestety istnienia ludzkości i trwa do tej pory w wielu krajach, chociaż jest zakazane formalnie, dzięki Bogu. No to jest tak, że jeśli chodzi o te, to, te klasyczne niewolnictwo, ten handel atlantycki niewolnikami, te przywożenie ludzi z Afryki do Ameryki, to ja myślę, że wszyscy wiedzą, że to jest tak, że w dużej mierze czarni czarnym zgotowali ten los, tak? Kolonializm europejski do dziewiętnastego wieku w Afryce, praktycznie rzecz biorąc do konferencji w Berlinie do roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego piątego, kiedy to podzielono w Afrykę od linijki i po prostu rozdysponowano pomiędzy różne kraje. Jest super dokument na tym, można o tym można sobie obejrzeć, taki fabularyzowany, ale po prostu kiedy wzięto zapisy z tej konferencji, potem dano to aktorom i to zostało odegrane, ale po prostu ci aktorzy mówią to wszystko, co po prostu mówili członkowie tych delegacji na konferencji w Berlinie, także to polecam, można sobie obejrzeć. Dosyć łatwo jest to dostępne, więc kochani, ale do tego momentu, to licząc małych wyjątków i o tym wyjątku dzisiaj troszeczkę powiemy, to generalnie rzecz biorąc te europejskie osadnictwo było takie drobne, tylko tak na brzegu było jakaś sobie, był jakiś sobie porcik, kolonia, faktoria, tam czekano, aż z brzegu przypędzi im się niewolników, jakiś tam król miejscowy właśnie tych biednych ludzi, których wyłapał na wojnie, czy ze swoich tam zebrał ze swojego plemienia, aż ich przypędzi i sprzeda tym Portugalczykom, czy Holendrom, czy Anglikom, czy Francuzom na brzegu gdzieś.
I wtedy oni już ich zawiozą do Ameryki. Więc to nie jest tak, że to tylko biali byli źli, bo biali się generalnie w głąb lądu po niewolników nie zapędzali, gdyż nie daliby rady, nie poradziliby sobie z klimatem, z dzikimi zwierzętami, w ogóle z tym interiorem afrykańskim. Nie przeżyliby tego. Jeśli chodzi o te rzeczy, to bardziej sprytni byli Arabowie, którzy we wschodniej Afryce, w takich krajach jak Kenia, Tanzania, w zasadzie od siódmego wieku, może nawet wcześniej, sprowadzili miliony ludzi do krajów arabskich. A to, że nie ma tam tylu czarnych, jest związane tylko i wyłącznie z tym, że tych nieszczęsnych ludzi po prostu tam na miejscu już kastrowano. Żeby oczywiście nie dopuścili się jakichś, no, niedopuszczalnych rzeczy z miejscowymi kobietami. Chyba wszyscy wiemy, o co chodzi. Więc, ale mamy kolonializm, kolonializm różnych krajów europejskich, także kolonializm holenderski. Holendrzy, którzy walczyli dzielnie o swoją niepodległość przeciwko strasznej władzy Habsburgów hiszpańskich, przeciwko katolickiej inkwizycji. Jak już się tak biedni wyzwolili, no to stwierdzili, że jak już żeśmy się wyzwolili, to teraz czas zakładać swoje imperium kolonialne, kasować kasę, kasować kasę za niewolników i gdzieś tam łupić innych ludzi, żeby zarobić na swoją wolność, prawda? No. Gdzieś to się do tej, teraz już się gdzieś tam opinia publiczna budzi w Holandii i się dowiadują Holendrzy z przerażeniem, że oni także mają zbrodnie różne na sumieniu. Podobno głównie mowa jest o tym, co się działo w Indonezji w czasie wojny właśnie domowej, nie domowej, tylko kolonialnej w Indonezji, która się rozpoczęła zaraz po drugiej wojnie światowej w latach czterdzieści dziewięć, czterdzieści pięć, czterdzieści dziewięć dwudziestego wieku, gdzie tam Holendrzy wiele różnych zbrodni dokonali. Oczywiście ja wiem, że mówienie o takich rzeczach jest troszeczkę lewackie, ale to nie zmienia faktu, że jest to w dużej mierze po prostu prawda. Tak. I oczywiście kolonializm to jest bardzo skomplikowana sprawa i to nie jest tak, że to było samo zło. Ponadto koniec kolonializmu też się nie okazał samym dobrem i jak kraje afrykańskie się wreszcie wyzwoliły i zrzuciły tego buta europejskiego, który je niewolił, to niestety nie nastąpił raj i jakiś czas świetności, rozwoju, tylko po prostu wojen domowych, ludobójstwa, reżimów totalitarnych, jakichś szalonych dyktatorów i różne straszne rzeczy, o których gdzieś tam od czasu do czasu dają znać czołówki gazet, tak? Od już ponad pięćdziesięciu lat. Więc kochani, no ale ta Holandia. tysiąc sześćset pięćdziesiąty drugi rok, założenie Kapsztadu. Tak, tego Kapsztadu w R P A przez kompanię, holenderską kompanię wschodnioindyjską, czyli to była taka firma, taka, takie korpo z siedemnastego wieku, bardzo profesjonalne korpo, wielu tutaj takich fanów liberalizmu, kapitalizmu się zachwyca, że jakie to było super, takie korpo, oni jako pierwsi mieli giełdę, mieli akcje, po prostu wiedzieli, jak kosić hajs, wiedzieli, jak dobrze murzyna sprzedać, żeby zarobić, bo to w dużej mierze także handlowali niewolnikami. Oczywiście nie tylko, przewozili z Azji korzenie, przyprawy i tak dalej. Kochani, więc, yy, więc co? Potrzebne im były takie bazy po drodze do Azji, bo tam generalnie robiono, robiono interesy, więc wpłynął sobie taki statek z Europy dookoła Afryki do Azji, bo innej drogi nie znano, kanału Sueskiego oczywiście, jak wiecie, nie było. No i trzeba było się gdzieś po drodze zatrzymywać i ten południowy cypel Afryki, blisko właśnie Kapsztad, przylądku Dobrej Nadziei, to jeszcze nie jest te same południe, ale blisko. No i tam właśnie zatoka, możliwość więc zrobienia fajnego portu, zaopatrzenia się tam w wodę, w jedzenie, wypoczęcia i ruszenia w drogę dalej. Więc kochani, no ale oczywiście tam był pewien wyjątek, ponieważ ta kolonia, ona nie stała się tylko taką prostą faktorią, rzeczywiście zaczęli tam przyjeżdżać ludzie i się osiedlać. I przede wszystkim była to ludność protestancka z Europy. Oczywiście głównie Holendrzy, ale także Francuzi, hugenoci po tym, jak Ludwik czternasty im skasował edykt nantejski i już nie byli tolerowani we Francji, oraz ludność z Niemiec, ze Skandynawii. Więc generalnie ludność protestanckiej Europy Północnej, ale głównie Holendrzy. Więc to są ci ludzie, którzy tam teraz mówią w języku Afrikaans, czyli ten takim jedynym <laughs> europejskim językiem w Afryce, takim można powiedzieć oryginalnie afrykańskim, europejskim językiem z Afryki, tak. Więc y, oczywiście zaczęło, więc y, to byli głównie hodowcy bydła, którym zależało oczywiście na ziemi, żeby można było wypasać swoje bydło oraz uprawiać różnego rodzaju rośliny, które by to bydło jadło. No i wiadomo, że zaczęło się spychanie miejscowej ludności. Tam były głównie trzy ludy miejscowe. Byli to, były to ludy Bantu, głównie rolnicy. Byli to Hotentoci. Przynajmniej podobno określenie Hotentoci jest obraźliwe. Ja nie wiem, będę go używał. Hotentoci byli głównie hodowcami bydła oraz buszmeni, to też podobno jest obraźliwe. Podobno trzeba mówić ludy San, więc pozwólcie, będę to mówił to zamiennie. Więc ludy San, zaraz je scharakteryzujemy. Na początku niestety pod nóż w dużej mierze poszli ci Hotentoci, dlatego że oni byli dla Holendrów, bądź mówmy lepiej Burów, gdyż tak z czasem zaczęto nazywać tych osadników, tak się ich nazywa, gdyż oczywiście był to właśnie ten pewnego rodzaju melanż tych wszystkich ludów.
Burowie wyparli Hotentotów, którzy byli łatwym celem, dlatego że po prostu niszczono im te stada, stada bydła, albo je zabijano, kradziono, przepędzano ich, no i oni musieli sobie pójść. Albo sobie poszli, albo stali się sługami Burów i sami zajęli się wypasem ich bydła, byli ich takimi półniewolnikami. Tam nie istniało formalne niewolnictwo, ale istniało coś w rodzaju półniewolnictwa i zależności tej ludności miejscowej, zniewolonej, albo właśnie Hotentoci czasami przyłączali się już do ludów San. Z tym, że były ludy San. Były to ludy bardzo prymitywne, w zasadzie ludność żyjąca na poziomie epoki kamienia łupanego, nie znająca rolnictwa ani hodowli. Zajmowali się, żyli oni z łowiectwa i zbieractwa, tak, lud łowiecko-zbieracki. Mieszkali w szałasach albo w jaskiniach i oczywiście dla nich podstawą egzystencji było to, że musieli się trzymać blisko e, miejsc dostępu do wody, czyli różnego rodzaju wodopojów bądź źródeł. Wędrowali za stadami zwierząt, na które starali się polować za pomocą swoich e, włóczni, dzid e, kamiennych. E, oczywiście wszystkie narzędzia były wykonane i bronie z kamienia. Oni nie umieli żelaza wytapiać. No i oczywiście miejsc, gdzie mogli zebrać różnego rodzaju owoce, rośliny jadalne i tak dalej. Więc po prostu oni byli przepędzani z tych miejsc przez białych, co oczywiście wiązało się dla nich po prostu z zagładą, dlatego że nie mieli już dostępu właśnie, nie znali, nie wiedzieli, jakby trafiali w inne miejsca, byli, musieli gdzieś ewakuować się na miejsca pustynne, półpustynne, gdzie było wiele gorsze warunki egzystencji, gdzie było mniej wody, gdzie nie było stad zwierząt, gdzie nie było tyle roślin i tam ginęli. Albo szli tam, gdzie mieszkały na przykład ludy Bantu, osiadli rolnicy i oni sobie też ich tam nie życzyli. Więc los tych ludów San był naprawdę bardzo, bardzo tragiczny i właśnie o nim sobie tutaj będziemy opowiadać. Mniej więcej tak już do ćwierci osiemnastego wieku udało się Burom uporać z Hotentotami. Byli oni praktycznie z tego ich pasu osadniczego wygonieni, albo zamienieni w, w swoich takich tych półniewolników, albo zredukowani do rody właśnie tych ludów San. Po prostu byli zmuszeni żyć tak jak oni, gdyż jednak z ludami San ciężej było się rozprawić, gdyż no po prostu nie mieli takiego wyraźnego celu, po prostu w tych Hotentotów było łatwo uderzyć, niszcząc ich stada. Od gdzieś tak mniej więcej lat sześćdziesiątych osiemnastego wieku mamy do czynienia z czymś takim jak powstanie ludów San przeciwko Burom. Oczywiście nie było to powstanie zorganizowane. Ciężko mówić o jakiejś organizacji świadomości politycznej wśród tych ludzi, ale po prostu zbierali się w większe grupy i atakowali białych. Gdzieś sobie zdali sprawę, że dla nich to jest chyba być albo nie być i nie mogą dać się przepędzić, gdyż oznacza to dla nich śmierć.
Atakowali więc gospodarstwa. Oczywiście byli okrutni, mordowali wszystkich. Mordowali i białych, mordowali też Hotentotów, którzy zajmowali się stadami. Jest relacja niejakiego Heinricha Lichtensteina, to takiego lekarza, Szweda z dziewiętnastego wieku, który tam na początku był i opowiada, że widział po prostu sytuację, w której stado czterdziestu osłów, dwustu owiec, psy i konie oraz kilku Hotentotów zostały po prostu zarżnięte przez wielką grupę San. Ludzie ci rzeczywiście na potrzeby tego w jakiś sposób się organizowali, gdyż oni żyli w małych grupach, od kilku do kilkudziesięciu, kilkudziesięciu osób, a tu potrafili się zorganizować w grupy nawet sto i więcej na potrzeby takiego przedsięwzięcia. Więc rzeczywiście ciężko sobie wyobrazić, że tam był jakiś jeden lider, przywódca, ale jakiś tam właśnie ten moment samoorganizacji powstał. Ciężko go oczywiście sklasyfikować, ciężko go odnaleźć, gdyż nie znali oni pisma. Więc co zrobili z tym Holendrzy, co zrobili z tym Burowie? No już trzeba było, czuli się jednak zaatakowani, tak? Raczej nie poczuwali się do tego, że to oni rozpoczęli tę ekspansję i ci ludzie się po prostu bronią. Uważali ich po prostu za totalnych dzikusów, którzy tak naprawdę powinni zostać eksterminowani. No ponadto ówcześni protestanci, a byli to oczywiście głównie Kalwini tam, mieli problem z misjami. Misje były głównie dziełem późniejszych protestantów albo ewentualnie jakichś grup mniejszościowych, grup takich parasekciarskich, jak na przykład jacyś bracia morawscy. Za to dla tamtych ludzi po prostu były to ludy przez Boga niewybrane. To oni byli tymi wybranymi do zbawienia, a tamci byli po prostu no, pewni rodzaj quasi podludzi. Otóż jest pewna, pewien taki opis. Jest to e, opinia niejakiego Albertis Uitenhagen. Był to landrost, czyli taki człowiek, który można przetłumaczyć ten tytuł może jako starosta, który mówił tak, że poganie nie są ludźmi, lecz równocześnie nie można ich sklasyfikować pomiędzy zwierzętami. Są to stworzenia nieznane nigdzie indziej yy, na świecie. Można ich cywilizować tylko i wyłącznie za pomocą brutalnych metod. No, no takie było podejście. Więc kochani, yy, Burowie organizowali się w komanda, <laughs> jako komandosi. Chyba pierwsze użycie tego terminu. Więc co to były te komanda? Otóż y, holenderska kompania wschodnioindyjska, przypominam, że to ona zarządzała terenem tej kolonii, wyznaczała niejako niejakiego Veldwachmestera, czyli sierżanta, sierżanta polowego, człowieka, któremu dawano pieniądze i on znajdował sobie grupkę kilkudziesięciu ludzi. Oni, ci, oni byli uzbrojeni, w sensie mieli własne e, karabiny, chyba już w epoce osiemnastego wieku możemy mówić o karabinach, za to on im dawał proch, kule i generalnie cały potrzebny osprzęt, jeśli chodzi o broń palną. I oni w kilkadziesiąt osób wybierali się właśnie na takie komando, czyli po prostu taki, jakby to nazwać, no takie komando śmierci, tak? Którym celem było po prostu eksterminacja tych ludów. Trzeba tu uczciwie przyznać, że instrukcje, które dawała ta holenderska kompania wschodnioindyjska, starały się być w miarę humanitarne. Mówiono tam, żeby nie zabijać kobiet i dzieci, żeby w ogóle nie atakować nieagresywnych, żeby tylko to były takie wyprawy, które miały jakby no, eliminować tych agresywnych osobników. Tylko oczywiście wiadomo, że to było nie do rozróżnienia, więc wyglądało to tak, że po prostu w czasie takiej wyprawy czajono się na pojedyncze różne grupy Sanów i po prostu bezwzględnie ich mordowano. Albo mordowano wszystkich, co też się często zdarzało. Najczęściej na przykład dzieci, żeby zaoszczędzić kule, tam rozbijano im głowę kamieniami. Bardzo często oczywiście nad ludźmi się pastwiono, kobiety obcinano piersi, wcześniej gwałcono. Ale najczęściej jednak procedura była taka, że mordowano tylko mężczyzn, gdyż uważano, że to oni są niebezpieczni, za to kobiety i dzieci szły do, w niewolę. Burowie baliby się trzymać takich niewolników, dużą grupę mężczyzn. Dzieci, kobiety, wiadomo, no to był taki element, na który łatwiej zapanować, a z drugiej strony oczywiście dzieci także wiele pra- spraw, prac mogły wykonać. Tam istniało takiego rodzaju formalne niewolni-, półniewolnictwo dzieci. Do dwudziestego piątego roku życia takie dziecko porwane w czasie takiej wyprawy były formalną własnością takiego farmera. Oczywiście dwadzieścia pięć lat to w zasadzie dla tych ludzi była większość życia. Ponadto oni nigdy nie wiedzieli oczywiście, ile mają lat. Dlatego praktycznie funkcjonowali w takim gospodarstwie do końca życia, jak nie umarli albo nie uciekli, albo na przykład nie zatłuczono ich za coś tam. Więc kochani, jest tutaj taka relacja niejakiego Karla Thunberga z lat siedemdziesiątych osiemnastego wieku. Był to Szwed. Tam często przyjeżdżali tam różnego rodzaju goście, przyrodnicy, lekarze, dyplomaci, kupcy, no, z krajów, nazwijmy to, protestanckiej północnej Europy, który mówi i opowiada o takiej rela-, o takiej wyprawie pod dowództwem niejako Adriana van Jarvelda. I ona przebiegała w ten sposób, że na początku nad brzegiem rzeki zabito hipopotamy. Te hipopotamy, oczywiście mięso, przyciągnęły okoliczne grupy Sanów, którzy tam zeszli się, zrobili jakiś rodzaj biwak, No, wykroili tego mięsa, prawdopodobnie je upiekli, najedli się nim, poszli spać i zostali wyrżnięci przez Holendrów. stu osiemdziesięciu sześciu zginęło. No tak te imprezy wyglądały, kochani, więc y, mamy jeszcze relację na przykład niejakiego George'a Thompsona, angielskiego lekarza, to jest już rok tysiąc osiemset dwudziesty trzeci. Cytuje on pewnego bura, z którym spędził dużo czasu. Ten bur, już człowiek wiekowy, chwalił się, że przez trzydzieści ostatnich lat co roku uczestniczył właśnie w wyprawach komanda i na każdej zabijano przynajmniej dwustu dzikusów. Należy jeszcze wspomnieć, że to, o czym wam powiedziałem, to były pewnego rodzaju oficjalne wyprawy, ale mnóstwo było wypraw nieoficjalnych, kiedy grupka mężczyzn się gdzieś tam skrzyknęła i mówiła, dobra, jedziemy ich, bo coś tam, bo napadli na sąsiada, bo widzieliśmy ich w okolicy, bo coś tam, bo trzeba zrobić porządek z dzikusami. I tych nieoficjalnych wypraw było więcej. Były one także brutalniejsze, gdyż tu już nie było żadnych pozorów. A także nawet istniała praktyka, o której mamy taką relację niejakiego Louis de Grandpré, wyjątkowo Francuza, francuskiego oficera, który tam przybył w latach tysiąc siedemset osiemdziesiąt siedem do tysiąc siedemset osiemdziesiąt osiem, no fajny czas zaraz przed rewolucją. Wspomina on o tym, że w zasadzie, że burowie nawet trenowali psy do polowań na Sanów i w ogóle było tak, że po prostu często jakaś grupka wyrostków, chłopaków, którzy już tam byli oznajmieni z karabinem, umieli jeździć konno, mieli powiedzmy szesnaście dwadzieścia lat. Dzisiaj by poszli na dyskotekę, wtedy stwierdzili, że dla zabawy sobie pojedziemy w busz właśnie polować na bushmenów i ustrzelimy kilku, bo to jest fajna zabawa, prawda? Takie istniały zwyczaje wśród tamtej ludności. Podróżnik Anders Sparrman, Szwed, twierdzi, że koloniści po prostu zabijali samów, jak tylko ich ujrzeli. Jechali sobie do Biedronki, patrzą, jedzie, pff, jadą sobie, prawda, na piwko, patrzą, o, idzie sobie jakiś dzikus poboczem drogi, pff. O, po prostu była to już jakby rzeczywistość ludobójcza. Rzeczywistość ludobójcza, wobec której taki ambiwalentny stosunek miały władze kolonii, władze tej holenderskiej kompanii wschodnioindyjskiej, dlatego że z jednej strony rzeczywiście można się spotkać z różnego rodzaju zaleceniami, które na przykład mówią, że stworzenia te są dzikie, to jest mowa właśnie o Sanach, należą jednak do rasy ludzkiej, dlatego należy ich życie oszczędzać. To jest taka, taka, takie postanowienie z roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Z drugiej strony także w literaturze można się spotkać z tym, że w roku tysiąc siedemset siedemdziesiątym siódmym zostało wydane oficjalne pismo władz kolonii, które mówi o tym, że po prostu należy ich zabijać wszędzie, gdziekolwiek się spotka. Więc widzimy tutaj pewnego rodzaju rozbieżność, rozjazd.
Należy także uczciwie powiedzieć, chociaż <laughs> z trudem mi to przychodzi, że jak Anglicy przyjęli władzę nad krajem przylądkowym, a objęli ją w pewnym momencie, mniej więcej na przełomie osiemnastego dziewiętnastego wieku, miało to związek oczywiście z wydarzeniami w Europie, kiedy to Francja po rewolucji, potem Napoleon zajęły Niderlandy, no to nie mogli pozwolić Anglicy, żeby Francuzi także w koloniach holenderskich objęli władzę, dlatego zajęli te tereny, już tam zostali. I oni podjęli pewnego rodzaju różnego ustawodawstwa mające na celu poprawę losu miejscowej ludności. No i Burowie się bardzo na to obrazili. Wiele lat istniały konflikty na tym tle. To doprowadziło do tak zwanego Wielkiego Treku, czyli w latach trzydziestych zaczęła się wyprawa tych Kalwinów, tych Burów gdzieś tam na północ Ameryki, pół, Afryki Południowej, przepraszam, czyli gdzieś tam na tereny dzisiejszego północnego R P A, zahaczając tam o, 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 o Zimbabwe, wtedy to się, potem to się nazywała Rodezja, o Cecila Rhodesa. Generalnie rzecz biorąc, utworzyli te trzy swoje republiki burskie, yy, yy, Oranię, Transwal i yy, Natalię, Natal. Yy, być może tu pomyliłem nazwę, ale ona szybko trafiła w ręce Anglików. No, paradoks historii chce, że ci ludzie, którzy wcześniej dokonywali może nieformalnego i nigdzie nie podpisanego, jednak ludobójstwa ludzi miejscowych, którzy w pewnego rodzaju buntując się przeciwko temu, że <laughs> ci nowi ich władcy Anglicy, którzy przyszli, trochę im każą spuścić z tonu i lepiej traktować tych murzynów, uciekają od nich, a potem sami na przełomie dziewiętnastego dwudziestego wieku padają ofiarą bezwzględnej eksterminacji i ludobójstwa ze strony Anglików. Myślę, że wszyscy kojarzymy wojny burskie i pierwsze obozy koncentracyjne, gdzie to Angole zamykali burskie kobiety i dzieci, żeby steroryzować mężczyzn Burów, którzy walczyli jako partyzanci w dużej mierze. W tej wojnie na przykład uczestniczył Winston Churchill, wspaniały, prawda, człowiek, który zresztą tam sfabrykował historię, jak to on wielce uciekł z niewoli, w ogóle przedostawał się gdzieś tam, nie wiadomo jak, to bajki były zupełne. Więc y, ci ludzie padli ofiarą ludobójstwa ze strony Anglików. Zostali, ich kobiety i dzieci zostały zdziesiątkowane głodem i chorobami w pierwszych na świecie obozach koncentracyjnych. Taki to paradoks historii. Więc słuchajcie, zostawiam was z tym wszystkim. Trzymajcie się i cześć.